Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Gothablo, to jest kolejny odcinek z serii Pogromcy Mitów Kroniki Myrtany. Odcinka nie było już dwa tygodnie, to jest spowodowane tym, że no mam pracę i muszę zajmować się pracą, a jak wspominałem chyba w zdrowym odcinku, że odcinki będą się pojawiać, jak będę miał czas na nagrywki, a jednak moim priorytetem są live'y, na które oczywiście zapraszam. Link do live'ów macie w opisie. Pamiętajcie też o zostawieniu ocen oraz o napisaniu komentarza z nowymi mitami, aby miał co wybierać do następnych odcinków. Kilka mitów już mam na następny odcinek, ale przydałoby się ich więcej. Pamiętajcie, że jak znajdę jakiś dzień, że będę mógł na przykład poświęcić więcej czasu na nagrywki, to nagram i dwa odcinki. Dzięki temu pojawią się one szybciej. A teraz bez zbędnego dłuższego przedłużania zapraszam wszystkich do oglądania. W kraterze wulkanicznym znajduje się U F O. No i mamy pierwszy mit i ten mit raczej każdy zna, więc dla większości będzie to fakt, a mianowicie w kraterze wulkanicznym, który tutaj jest, o już właśnie na niego wlatujemy, znajduje się U F O. Pełno filmów na YouTube się pokazywało właśnie z tą informacją ukazującą to U F O. Ja też już to widziałem. O, ale lagi są. O! Przez ilość N P C to są lagi. <laughs> Ale rzeź tu się dzieje. Przez ilość N P C to są wszystkie N P C, które już są niepotrzebne w grze, bądź są martwe, jak widzicie, niektórzy leżą martwi. No, to jest taki śmietnik, można powiedzieć. I mamy tutaj U F O, więc mit mamy jak najbardziej potwierdzony. Jeśli dostaniesz się do miasta bez gildii, glejtów i tym podobnym, to idąc do slumsów, strażnik snajper cię zabije. Okej, ja już się na ten błąd, czy nie błąd, jak zwał, tak zwał, czy to ma być taka mechanika, natchnąłem, a mianowicie przejdziemy sobie do slumsów. Jak dostaniemy się do miasta w jakikolwiek sposób, ee, w jakikolwiek sposób dostaniemy się do miasta bez glejtu, bez żadnego questu, bez specjalnego się dostania i wchodząc tam zestrzeli nas, oj, ee, zestrzeli nas kusznik, tak jakbyśmy szli normalnie, e, raczej szli, tak jakbyśmy płynęli w nieodpowiednim momencie przez morze. No teraz będą wszyscy mnie zagadywać, ale to mniejsza.
Masakra, wszyscy teraz będą mnie zagadywać. Biegnę sobie na przyspieszenie czasu, naprawdę fajnie to ułatwia. Okej, mamy tutaj klasztor. Nie klasztor, tylko kościół. I tu już jest port. I jak przejdę przez tą bramę, to za chwilę powinien nas zaatakować. I dokładnie tak jakbyśmy przepłynęli, widzicie? I nie żyjemy. Więc mit mamy jak najbardziej potwierdzony. Gdy pobijesz żebraka, to ten przestanie nas prosić o pieniądze. Kolejny mit w mieście, tym razem z żebrakiem. I coś wam pokażę tutaj. Normalnie e, dajemy mu tego jednego złota, jak nas zatrzepia, zaczepia. Idziemy się przespać do następnego dnia. Okej, przespaliśmy się do następnego dnia. I sprawdzamy, czy do nas zagada.
Czy zechce...
Zagadał, dobra. To teraz robimy tak. E, zrobię to w ten sposób, że wezmę tutaj, prześpię się do następnego dnia. Wyciągnę miecz.
Odłóż... Głuchy jesteś?
Okej, pobiliśmy go.
Odłóż wreszcie te...
Przyspieszamy czas, żeby szybciej wstał. Okej, wstaje. I nie zagaduje do nas, dobra. I teraz prześpijmy się do następnego dnia. Jak widzieliście przed chwilą, jak spałem, to następnego dnia on normalnie nas zagadywał i prosił o złotówkę. A zobaczmy, jak to będzie wyglądało w tym momencie. No, już nas nie prosi. Więc macie sposób, jeżeli on jest dla was irytujący, wystarczy go pobić. Nikt nas tutaj nie zaczepia, że mu to zrobiliśmy, a mit mamy potwierdzony. Strzelanie w manekina z kuszy, bez auto-aimu, bo inaczej się nie da, sprawia, że strażnicy się triggerują i zaczynają go atakować. No i kolejny mit mamy w mieście. Tym razem tutaj z manekinami i strzelaniem z kuszy. I o dziwo, w tym micie będzie potrzebny Union albo Ninja z wolnym celowaniem. Jak widzicie, mam wolne celowanie. Oj, dobra.
Nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
I strzelając w tego manekina, oni się striggerują.
Odłóż to, albo ci przyłożę. Nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Okej. Dobra, przyspieszmy. Wróćmy się tu, niech oni się nim zajmą.
Okej.
Pożałujesz tego!
Oj, trafiłem niestety Liwa. Zgłoszono przestępstwo. Oj, niechcący. Dobra, ja to wczytuję i sprawdzamy jeszcze raz. Dobra, i sprawdzamy.
Pożałujesz tego!
No nie, i trafiłem tego w jednego z bohaterów. Wczytam jeszcze raz. Ale coś czuję, że jednak to nie zadziała. Dobra, sprawdzamy po raz kolejny.
Odłóż broń!
Pożałujesz tego!
No nie, niestety przez tego manekina przestrzeliwujemy. Robię ostatnią próbę, jak to nie zadziała, no to raczej już nic nie zadziała.
Odłóż broń!
Zrobimy z takiego bliska. Celujemy. Widzicie, odbija się.
Odłóż to, albo ci przyłożę.
Dobra, sorry.
Nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Odłóż broń!
Jeszcze raz celujemy.
Pożałujesz tego!
No i dostał on tutaj e, rykoszetem, ale niestety, bo widziałem, jak się odbija strzała. I dostała w niego i pokazało obrażenia, a nie w manekina. Manekin dostał kilka razy i to nie zadziało, więc mit mamy niestety obalony. Za wodospadem w pobliżu Silbach w stronę Bodowina można znaleźć skarb dwóch żaboludzi oraz notatkę. No okej, jesteśmy tutaj. Tutaj mamy Silbach. Tam idziemy w stronę Bodowina, tego alchemika. Natomiast tutaj mamy wodospad. I za wodospadem znajdziemy dwóch żaboludzi oraz notatkę. Ciekawe, co to jest za notatka, przeczytamy sobie ją. Oj, tędy nie wejdę. Dobra, już widzę, którędy wejdę. Tędy o, wejdę na spokojnie. Dokładnie. Jakby ktoś się pytał jeszcze raz, mówię, to jest przyspieszenie czasu z unionów. Wszystkie spisy unionów, jakie używam, macie w opisie. Tu mamy jaskinię i tutaj jest dwóch żaboludzi. Okej. Żaboludzie nie żyją. W sumie nawet nie wiem, po co to zbieram. I mamy jakąś notatkę. Dobra, przeczytajmy ją. To jest ta notatka. Wygrałem. Może i mnie dorwali, ale udało mi się zabezpieczyć moje skarby. Oprócz skomplikowanego zamka zadbałem, by same drzwi były nie do sforsowania. Tylko prawdziwy król złodziei mógłby dostać się do środka. Nikt nie położy rąk na mojej skrzyni. Okej. I tutaj jest normalnie otwieranie zamków, ale ja to otworzę ten, wyłamywaniem zamków. Z unionów oczywiście.
I zobaczmy, co my tutaj mamy. Jest skrzyneczka ze skarbem. Tutaj też widzę, że jest do otwarcia otwieraniem zamków, więc wyłamujemy. I zobaczmy, co w niej jest ciekawego. Okej, mamy sześćdziesiąt osiem złota. Jakby ktoś grał pod magię, mamy czarwir na drugi krąg. Pas zręczności, jakby ktoś grał pod zręczność, jakieś bryłki złota, skórę czarnego wilka oraz okruchy magicznej rudy. No, powiem, że dosyć fajna skrzyneczka. I nic tutaj więcej chyba nie ma zbytnio, ale mit mamy jak najbardziej potwierdzony. Jeśli siądziesz na tronie w wilczym leżu, popełnisz przestępstwo. I sprawdzamy. Wyciągnij broń. O, o. Widzę, że niezbyt e, są skorzy do współpracy. To teraz trzeba zrobić to w ten sposób, że weźmiemy tutaj tego kolegę. Tak? Twoje przestępstwo zostało zgłoszone. Ej, jestem w totalnym szoku. Tego nikt się nie spodziewał. No dobra, pewnie dużo osób się spodziewało, ale to rzeczywiście prawda. I mit mamy jak najbardziej potwierdzony. I mogę przyznać, że jest to jeden z ciekawszych mitów moim zdaniem. Podczas używania przedmiotu dającego efekty czasowe, stałe lub po prostu leczące, należy kliknąć kontrol alt F osiem w trakcie animacji, aby efekt przedmiotu nałożył się na bohatera, a przedmiot pozostał w ekwipunku. Mamy tutaj zupa ziołowa, e, z, ziołowa zupa strola. I sprawdzamy. Mamy tysiąc sto czterdzieści jeden życia, tysiąc sto czterdzieści sześć życia i dodało nam żyćko, a zupa ziołowa dalej jest. Teraz jeszcze raz sprawdźmy. tysiąc sto czterdzieści sześć, tysiąc sto pięćdziesiąt jeden, a zupa dalej jest. I mogę sobie tak dodawać w nieskończoność. Widzicie? I dodajemy sobie w nieskończoność. To jest oczywiście bug. kontrol alt F osiem, nie trzeba Marvin Mode'a w, yy, odpalać. Ja bym nie polecał z tego korzystać, bo to psuje rozgrywkę, bo zdobędziecie jakąś miksturkę siły na początku i sobie zrobicie tysiąc siły i przejdziecie bez żadnych problemów całą grę na pięści, z lagą czy jak chcecie. Nie polecam, ale jednak jest to prawda, więc mit mamy jak najbardziej potwierdzony. A więc odcinek już dobiegł końca. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczek w górę, jeżeli wam się podobało, oraz o napisaniu nowych mitów w komentarzach. Przypominam jeszcze raz to, co na początku, oraz na moje live'y zapraszam, które odbywają się na Twitchu prawie że codziennie. Link macie w opisie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia.